Z tej strony Belek Dance, kolejny odcinek na moim kanale z gry Brawl Stars i ogólnie widzowie, ja nie wiem, jak wy to robicie, ale teraz jak patrzyłam ostatni raz, to było 220 tych wyświetleń, więc naprawdę dziękuję wam bardzo. Tylko że szkoda, że łapek nie zostawiacie, więc proszę was, zostawcie pod tym filmem i pod tamtym łapki w górę. Będę bardzo wdzięczny i subskrybujcie kanał. I widzowie, ogólnie to dzisiaj ten pan dostanie jeszcze jedno to coś, tylko że nie to dwa tysiaki, tylko któreś z tych, nie wiem. Dobra, wezmę to. Albo wezmę to. I widzowie, odbieramy jeszcze sobie tutaj 400, 800 i widzowie, mamy tyle hajsu, czyli 1620. I ogólnie szkoda, że nie ma takich misji, gdzie hajs można zdobyć. Bo ja bym potrzebował hajsu. Ciekawa jestem, kiedy się kończy to misja klubowa. Wykonałem wszystkie misje. Liga Mocy, Liga Klubowa. Za jeden dzień, dobra. Znaczy za 2 dni tak teoretycznie. No widzowie, zostawicie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Tutaj dołączajcie też do naszego klubu. Tutaj wymagane pucharki są 0, więc zapraszam. Opis też wbij na kanał Belek, ale tu się zdziwicie, bo to nie ja pisałem, tylko mój brat. I tu się zdziwicie. I tu was mam. No i widzowie, ten. To kupujemy. Kupujemy, wchodzimy tu. Kup. Bonus do tam, do regeneracji. Proszę. Mamy to. No i widzowie, brakuje nam jeszcze, kurczę, jakbym jeszcze raz miał taki pakiet, to idealnie by było, to bym wtedy miał idealnie tego 1000. Ej, bez kitu idealnie. No i widzowie, ogólnie zostawiajcie łapki w górę i subujcie kanał, bo więcej takich tych. To jest twoja drużyna? A, moja, dobra. No i widzowie, teraz jeszcze na koniec sobie z tym serduszkiem zagramy. Więc widzowie, następne co chyba kupię, to będzie tamten drugi co jeszcze był, ten jakiś te trzy kreski. A potem będziemy zbierać za 2000, żeby tamto kupić, a potem będziemy zbierać 3000, żeby kupić tamten, ten.
Dobrze, widzę, więc ogólnie maksowanie jest coraz lepiej idzie. Znaczy nie coraz lepiej, ale ogólnie git. Widzicie, nawet się przydaje ten. O kurczę. Zaraz mnie pan Byron Pyton zabije. Dobra. Jedziemy. On żyje. Ale on zaryzykował. Teraz tego ulta nie zdobędzie. Musi sobie nabić osobiście. O kurczę, współczuję. Współczuję serdecznie. O Boże, chodź, chodź młody. W sumie nie wiem, ile ma lat, może jest starszy. Dobra, dobra. O kurczę, ma ulta. Ja też w sumie mam, więc jedziemy podjechać kruczka. Kurczę, myślałem, że go bardziej podjadę. To prędzej mnie. O, gość specjalny do mnie dzwoni. Nie powiem wam kto, bo musicie, wiecie, musicie zgadnąć. Znaczy nie zgadnąć, ale musicie ten... Jak zostawicie pod tym odcineczkiem 5 łapek w górę, jeszcze to napiszę w komentarzu, tak jak ostatnio, to wtedy będzie specjalny gość i odcineczek z Fortnite'a. Więc i polecam też ten film, gdzie walczymy z robotami. To też tam możecie również zostawiać łapki w górę. No i znaczy, tak, łapki w górę, bo wtedy będzie specjalny gość. Również specjalny gość będzie wtedy, więc widzicie. No i to.